Jeśli oglądasz ten film 1, 2 lub 3 września, to słuchaj kurwa uważnie, bo mam aktualnie bardzo silną energię i ona jest ogromną szansą. Na końcu filmu powiem Ci, jak ta wrześniowa energia wpłynie dokładnie na Ciebie. Dosłownie każdy, a szczególnie osoby z silnymi energiami lwa, byka, skorpiona i wodnika w słońcu, księżycu lub ascendencie będzie musiał ponieść jakieś poświęcenie. Trzeba będzie odpuścić albo rzeczy, albo ludzi, które powstrzymują Cię przed szczęściem i sukcesem. Ten miesiąc wepchnie Cię w nowy, zupełnie niespodziewany rozdział Twojego życia. No ale właśnie, żeby w niego wejść, musisz pozbyć się całego tego bagażu, który Cię przed nim hamuje. Jeśli chodzi o miłość, to może być miesiąc, który będzie prawdziwym przełomem. Więc jeśli coś do tej pory powstrzymywało Cię przed umówieniem się na prywatny rozkład do mnie, to teraz jest najlepszy moment, żeby napisać do mnie wiadomość. A żeby odebrać swój darmowy, osobisty odczyt energii na ten miesiąc, słuchaj uważnie. Zaobserwuj mnie na tej drugiej platformie. Link znajdziesz tutaj w tym miejscu i następnie napisz tam do mnie wiadomość prywatną z Twoim znakiem zodiaku.